Siemano widzowie, dzisiaj nagramy sobie filmik, jak będziemy sprawdzali taki trudny mit. Chcę od razu was powiadomić o konkursie, który jedna osoba, gdy napisze w komentarzu na przykład, nie wiem co może napisać, no ogólnie swój ID w Brawl Stars, czyli tutaj, jaki ma się swój ID, podajecie go i ja wybiorę jedną osobę z komentarzy, która napisze, no i wtedy będzie mogła wejść do moich znajomych, czyli będzie w moich znajomych po prostu. No i dzisiaj w planie na filmie miałem zrobić jedną rzecz. Sprawdzamy każdego zadymiarza, czy on ma jakiś mit. Jak widzicie, można sobie zmieniać oczywiście przez normalnego Colta. I gdy patrzymy na Colta, możliwe, że nie zauważyliście tego, ale ma te takie tutaj X-y, tutaj te X-y są. No i właśnie z nimi jest coś takiego, że popatrzcie, teraz wejdziemy sobie tu w Bibi i te X-y prawie na wszystkich normalnych postaciach są. Naprawdę, ja żartować to nie żartuję, ale naprawdę tak jest. Patrzcie, ona ma kolczyki z tymi X-ami na przykład. I już jest ten mit potwierdzany, że raczej prawie przy wszystkich postaciach jest wtedy właśnie ten X-ik. U Shelly chyba nie ma. U Shelly nie ma, tak, u Shelly nie ma. Ale u niektórych zadymiarzy jeszcze są. To jest taki mit właśnie, że przeważnie, o, na Poco też jak widzicie nie ma, na Jessie nie ma, ale powiem wam bardzo ciekawą rzecz. Ogólnie, gdy wejdziemy sobie, patrzcie, wejdziemy sobie w Gusa i w Gusie jest taki, ogólnie był mit, ale oni to potem usunęli, że o, znaczy nie usunęli tego, widzicie? To tutaj. Widzicie? Skrzyżowane palce, więc wszystkie te zadymiarze są dobre. A tutaj jest taka podpowiedź, że Gus chyba dobry nie jest i on udaje, że on jest tym chłopcem takim, no grzecznym po prostu. I dużo jest różnych postaci, którzy mają mity. O, patrzcie. Tutaj znowu te X-iki na przykład. No i jak widzicie, bardzo dużo jest takich mitów. Tu mamy Lary i Lawrie, ale u Lary możemy sprawdzić wszystko, a Lawrie nie możemy, więc... No i jeszcze jest taki mit. Ja nie wiem, czy wy to tak uważacie, ale Który to był zadymiarz? Muszę sobie, widzowie, przypomnieć. Chyba nie Lola. Lola jeszcze nie. Lola nie. Kto to był? Bonnie? Bonnie? Właśnie. O, mamy Bonnie. Widzicie to? Patrzcie. Ta kosteczka. Ona była związana z czymś. Jak wiecie, kiedyś pojawił się w grze taki zadymiarz i to był ogólnie Rafsik. Rozumiecie, Rafs. Ja Rafsa nie mam, ale on jest tu. I oni w podobnych czasach wstawiali te dwie postacie i właśnie o to w tym wszystkim chodziło, że oni... Że to jak widzicie, Rafs wyszedł wcześniej, ale potem jak dodali kolejną postać, no to widzicie, co się stało. No i to się okazało, że naprawdę to jest mit do Rafsa. Ale patrzcie, kolejny znowu mit. Dalej jest to ten Xik, więc to jest naprawdę potwierdzone z tym Xem. Patrzcie, na brodzie tutaj ma, tu ma, no on ma chyba najwięcej tych Xów. Logo Brawl Stars ma z tyłu. Bardzo też fajnie zrobione wszystko. No i też odnośnie kieła. Kieł ma tą chmurkę i ma ten popcorn. Dlatego, że no niektórzy sobie o tym nie pomyślą. No kieł. Ma nazwę kieł. Rzuca tym popcornem. Ale wiecie, powiem wam ciekawą rzecz. Że tutaj ten pasek, widzicie to też żółte tu? Widzicie ten pasek? On się łączy, o, znowu mamy te X-y i on się łączy z tym, a on tu trzyma bardzo blisko ten popcorn, a tu jest taki mini, mini popcornik i też taki jest mit, że ten popcornik jakby on należy do tego pudełeczka, które on wyrzucił, czyli tam to produkują się wtedy te popcorny. Tutaj u Baza, znaczy Bustera, chyba też nic nie ma, ale to nie jest ten prawidłowy jego skin, bo to jest... O, tu są dalej te X-y. To ja nie kłamę, bo to naprawdę te X-y są wszędzie dosłownie. Dużo tutaj mamy, patrzcie. Pszczółkę to ona jest związana z tym. Ta pszczółka. U Leona, no właśnie. Wy to widzicie, tu jest znowu te X-iki dwa. Ale patrzcie tu, co jest.
Widzicie? Ta łapka i ten skin mówią, że chodziło o to z tym kitem też. Chodziło o to z kitem. Tutaj nie ma akurat nic, ale dalej są te iksiki. One już są tak dosłownie wszędzie, można powiedzieć. U Tary w normalnym skinie czegoś nie ma. Ale Tara ma coś jednego takiego w sobie, którego może nie zauważyliście. Popatrzcie. O. Widzicie to? Każdy, dosłownie każdy, każdy skin Tary ma czarną skórę. Też jest potwierdzone. I to widać, on ma cały czas tą czarną skórę. Tik. No tik, tik, tik. Jak zawsze tik. No i tam nie ma też nic takiego u Tika. U Rico, czy mamy coś u Rico? O, patrzcie, ten X. To jest już, nie wiem, to jest jakiś symbol w Brawl Starsie. My nie wiemy, co to jest za symbol, bo nikt nam o tym nie powiedział. Ale patrzcie, RIP. No, tu widać ten napis. No widać w miarę go. No i jak widzicie, naprawdę też to tak wygląda. Patrzę mu pod pelerynę, czy on czegoś tam nie ma przypadkiem. Czy nie ma czegoś schowanego? No, najwidoczniej nie ma. Daryl, Daryl, Daryl. No i Daryl ma tego Xa tu od razu. I Daryl, on jest tym robotem, bo on jest tak jakby nieżywy, widzicie? On ma piłę wbitą. Więc o to też może w tym chodzi. No i takie mity jeszcze, widzowie. No i ogólnie chcę was powiadomić, że popatrzcie, że doszło bardzo dużo nowych skinów. Morderczy Kieł na przykład. Co my tu mamy? El Tigro, Orli Edgar. Dużo fajnych skinów. Więc piszcie w komentarzach ogólnie, jakiego skina mam kupić. Więc jak wy się znacie, to piszcie, to ja kupię tego skina od jakiego zadymiarza. A więc widzimy się w następnym filmie. A więc myślę, że dużo się dowiedzieliście w tym filmie. A więc nara.